Hej!
Hej, tu Ania i Tomek w naszej krakowskiej szkole tańca. Witajcie na dziesiątym odcinku Co się tańczy na weselach.
Dzisiaj odcinek specjalny, zajmiemy się tańcem innym niż wszystkie. Zostańcie z nami.
Puedo controlar. Quiere conmigo ya. Mi corazoncito, mi corazoncito, mi corazoncito, mi corazoncito, no lo puedo controlar.
Dziś w programie szalony i zwariowany, a jednocześnie lekki i radosny taniec z lat pięćdziesiątych. Domyślacie się, co to będzie? Rock and roll!
Rock and roll. Królem rock and roll oczywiście jest i był i jest Elvis Presley. I dzisiaj pokażemy Wam krótką choreografię z prostych elementów złożoną do właśnie rock and rolla, którego możecie zatańczyć na weselu. Kochani, najpierw krok właśnie, który najczęściej i często jest spotykany, to jest, to są twisty. Twist. Stajemy na szerokość bioder, bądź troszeczkę szerzej i co? Ciężar ciała jest na dwóch nogach, lekko zrelaksowanych kolanach i zaczynamy, używając naszych bioder, obracać stopy, kolana i biodra w jednej linii. Bardzo ważne jest to, żeby ciężar ciała był na przedniej części stopy. Zobaczcie, tak żeby pięty były delikatnie uniesione, żebyśmy mieli łatwość obracania się na stopach, tak? Hmm?
Od tego będziemy zaczynać nasz układ, ale jeszcze potrzebny jest nam krok podstawowy. I wygląda on w ten sposób.
Tak.
Partnerka stoi na lewej nodze, prawa noga wolna, bez ciężaru ciała, partner odwrotnie.
Partner ciężar na prawej nodze, tak? Zaczniemy od kicku, czyli od kopnięcia. Zobaczcie. Kick, postaw, kick, postaw i krok do tyłu.
Follow away rock.
Kick, postaw, kick, postaw. Kiedy ćwiczymy wolno, możemy wejść na całą stopę, ale docelowo będziemy tańczyć to na ten krok do tyłu, na śródstopiu. Kick, postaw, kick, postaw, follow away. Kick, postaw, kick, postaw, follow away.
Pokażemy Wam jeszcze w innej perspektywie. Partnerzy, łatwiej Wam będzie zobaczyć, jak Tomek jest do Was tyłem, a partnerkom pokazuje krok tańcząc do przodu. I teraz powiemy Wam trochę informacji o tych kikach. One nie są duże, tak? Kolana starajcie się trzymać razem. I kiedy robimy ten kik, to jest takie uczucie, jakbyście zrzucali poranne bambosze. Takie mam skojarzenie, tak? Zrzucamy po prostu klapki, buty, tak? Z nóg.
Tak. Po krakowsku pantofle.
Hop, kick, hop, follow, kick, hop, kick, step, follow away.
Follow away. Hmm?
Dobra, myślę, że możemy przejść dalej.
Super. Przejdziemy do naszej choreografii i potem pokażemy Wam jeszcze co dalej. Zaczynamy twarzą do siebie Zaczynamy, do sześciu będziemy tańczyć, bo każdy krok, każda figura jest do sześciu tańczona w rock'n'rollu. Zaczynamy od twistów, partner w lewą stronę, partnerka w prawą. Bez trzymania, uwaga, wolniutko. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Łapiemy się za dłonie, robimy krok podstawowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Obrót partnerki w prawą stronę to już znacie z poprzednich odcinków. W innym tańcu tańczyliśmy, ale teraz partnerka, tańcząc krok podstawowy, obraca się w prawo. Kick, step, kick, step w lewą stronę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Krok podstawowy krok.
Po to, żeby zmienić trzymanie z lewej na prawą do prawej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I teraz, i teraz słuchajcie, moja ulubiona figura, którą roboczo nazwałam badaniem.
Ale jakie badanie, słuchajcie.
Partnerka przechodzi za plecami partnera i w obszarze brzucha sprawdza, jak się ma kondycja tego obszaru u partnera, tak?
Raz. Tak? Jeszcze zobaczcie.
Jeszcze raz powtórzymy. Czyli uwaga, kick, step, badanie, follow away.
Partner dobrowolnie zdarza, zgadza się na to badanie, wręcz nawet tą rękę posyłam w to miejsce, żeby tam partnerka sprawdziła. Dalej.
Kolejna figura. Spotkają się nasze biodra. Spotkanie bioder i kick, step, biodro, kick, step delikatnie, follow away. I ostatnia figura, obroty solowe partnerów. Puszczamy trzymanie i w obrocie kick, step, kick, step, follow away.
Tak jest.
To jest całość. Zaczynamy od twistów w tym miejscu. Jeszcze raz Wam pokażemy. Trochę wolniej.
Dokładnie tak. Teraz będziemy, pokażemy Wam wolniutko, ale ciągle bez zatrzymywania w, tej, w tym ustawieniu. Hmm?
Rozpoczynamy od twistów i
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
podstawowy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Obrót partnerki w prawo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Obrót partnerki w lewo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Podstawowy, zmiana trzymania, prawa do prawej.
Raz, pięć, sześć.
Badanie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jak się ma sytuacja w tym obszarze? Sprawdzamy.
Raz,
Biodra się spotykają.
pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Obrót solowy i od początku twisty. To co, spróbujecie z muzyką?
Tak jest. Przygotujcie się na konkretne tempo i na duży, dużą radość z tańca.
A life that's not worth living is the one without regret. At least that's what they tell me, though I haven't reckoned yet. How I'll ever quite forgive myself for sitting out the dance. I never stopped to love you when first I had the Chance. I told you I was taken, that another owned my heart, and I built a wall between us to be sure we'd grow apart. But my loyalty and passion, I...
Podsumowując całą serię
Dziesięciu odcinków, co się tańczy.
dokładnie na weselach, po pierwsze, czerpcie przyjemność z tańca, czerpcie przyjemność, radość z tańca, zarówno w dostawczaku, tak, jak i w rozkroczaku, jak i w życiu.
Kolejna rzecz, bardzo, bardzo ważna. Trzymajcie pion, czyli nasz słynny por.
Por, si.
Pion, otwarcie klatki, oddech i równowaga. Bycie na własnych nogach, tak jak na przykład w Disco Foxie, tak? I trzy.
Mhm.
Raz, dwa i trzy.
Raz, dwa i trzy.
Raz, dwa i trzy.
Po trzecie, powtarzajcie wielokrotnie, a najlepiej małymi krokami dążcie do, tak jak w Polce, raz i dwa, raz i dwa, dążcie do opanowania kroków, tak jak w życiu dążymy małymi krokami do osiągnięcia celu.
Miejcie dystans do siebie, do świata, do tego, co was spotyka. Bądźcie też wsparciem dla samych siebie i dla innych. Tak jak w disco sambie, do się, od się.
Po piąte, koncentrujcie się na celach, konkretnych celach, jednych priorytetach, tak jak koncentrujemy wzrok w walcu wiedeńskim. Pamiętacie? W jednym, w jednym punkcie, tak jak jeden konkretny cel w naszym życiu.
I po szóste, podchodźcie z humorem i pogodą ducha do wszystkiego, co was w życiu spotyka, tak jak w rock'n'rollu, lekkim i radosnym tańcu, tak? Dzisiaj się go uczyliśmy, powtarzajcie, trenujcie. Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie spotkania, za wszystkie komentarze, piszcie nadal, będziemy kontynuować, ale już nową serię. Spotykamy się w następnych filmikach. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć! Aha, dla wszystkich dziewczyn, które pytają o sukienki, to są moje sukienki mocy. Link do nich znajdziecie w opisie pod filmikiem.
Co się tańczy na weselach? Na weselach?
Jeszcze raz.
Tak jak w Polce.
<laughs> Happy hop, raz i dwa, prawą stronę. I po szóste, podchodźcie z humorem, z radością, z pogodą ducha do wszystkiego, co was...
A life that's not worth living is the one without regret. At least that's what they tell me, though I haven't reckoned yet. How I'll ever quite forgive my